Wiktoria Noga, portal W Cieniu Jupiterów. Jest ze mną niezwykła osoba, bardzo twórcza, malarka, artystka i z pasji cukierniczka, pani Teresa Pogoda. Pani Tereso, jest pani autorką książki, która nie jest zwyczajną książką kucharską, ale zawiera w sobie troszkę takich wspomnień rodzinnych, troszkę takich okazji, ale też takich tradycyjnych rzeczy wziętych z Norwegii. Skąd tak naprawdę pomysł na stworzenie takiej książki?
Dzień dobry, bo kiedy piekłam torty, to właśnie przyszedł mi taki pomysł, żeby to przelać na papier. Doświadczenia moje, które już od wielu lat, bo uczyłam się również, szkoliłam się również u różnych artystów w dziedzinie tortowej i chciałam właśnie stworzyć, ale w ogóle jest, zachwyciłam się Norwegią. Norwegia dla mnie, jeżeli chodzi o widoki, to są tak piękne, że zapierają dech w piersiach, że po prostu ja jestem zauroczona po prostu tym krajem, jeżeli chodzi może nie tak o ludzi, może nie tak o pracę, tylko właśnie o to, że tam jest taka dzikość, taka naturalność, a że czuję się Polką, więc chciałam to połączyć. Chciałam właśnie tą naturalność tej Norwegii pokazać, połączyć z Polską. Dlatego tutaj też wprowadzałam folklor polski, tak samo i stroje norweskie, bo tam akurat 17 maja jest przepiękne święto, które chyba nie wiem, czy w jakimkolwiek kraju tak święto jest mocno obchodzone, gdzie wszyscy Norwegowie, łącznie nawet dzieci w wózeczkach, wychodzą w strojach narodowych. To przepięknie wygląda. I po prostu chciałam to wszystko pokazać, żeby to wszystko połączyć. Chciałam, żeby ta książka miała taką duszę w sobie, żeby ona właśnie nie kojarzyła się ani z książką kucharską, ani z książką poradnikową, bo takich książek jest bardzo dużo w Empikach czy w księgarniach, tylko żeby ona była właśnie taka inna. A potem zrodził się pomysł, żeby właśnie jeszcze zrobić przetłumaczyć na język norweski. Zastanawiałam się długo, czy norweski, czy angielski, bo tam akurat oni bardzo, prawie wszyscy umieją po angielsku mówić, więc tutaj było takie, ale w końcu wygrał norweski. <laughs>
Jaki jest Pani początek tej przygody z cukiernictwem? Gdzie był ten moment, kiedy to się wszystko zaczęło?
To był najbardziej śmieszny chyba moment i chyba <laughs> dużo osób się z tego śmieje. Ja kiedy bardzo ciężko pracowałam tak naprawdę. Był to taki moment, kiedy moja wnuczka się urodziła i druga moja córka przyszła z pracy i wtedy dosłownie już od drzwi od razu wołała, że widziała tort z pampersów tak piękny u Margrethe. Akurat pamiętam to imię, że w domu u takiej kobiety Norweżki. I ja się po prostu miałam chyba tak głupią minę, <laughs> jak usłyszałam, że tort z pampersów, bo przecież nijak się to nie kojarzy z jedzeniem. I ona mi wtedy pokazała w komputerze I rzeczywiście no, były piękne te torty i ona bardzo szybko, dosłownie tylko mignęła mi i bardzo szybko przeszła w torty w stylu angielskim. I ja kiedy zobaczyłam tam cały świat, bajkowy świat, kiedy zobaczyłam różne bajki, Kubusia Puchatka, Mario, gdzie właśnie moje dzieci, moje wnuki w tym czasie się bawiły, ja tak ogromnie zapragnęłam, żeby dla dzieci tworzyć takie torty, właśnie dla moich wnuków. Wcale nie myślałam o tym, że to się w ogóle tak rozwinie, że będę dla innych osób to robić. Ale potem ta myśl była taka mocna i tak silna we mnie, że po prostu cały czas o tym myślałam. Zaczęłam szukać szkolenia i tak pomyślałam sobie, żeby chociaż ktoś mnie nauczył, pokazał mi, wskazał mi drogę w ogóle, w jaki to sposób robić takie torty, to ja naprawdę bym po prostu była strasznie chętna na to. I rzeczywiście znalazłam to takie szkolenie w tortowni w Warszawie i pojechałam na tydzień. I tam rzeczywiście uczyliśmy się u najlepszych mistrzów zarówno cukiernictwa, jak i dekoracji. No i ja już się tak zidentyfikowałam, nie wiem jak to się stało, że ja się tak zidentyfikowałam z tymi tortami, że ja już miałam ulotki przywiezione z Polski. I ja już na drugi dzień byłam pod kościołem i moim rodakom mówiłam, że ja w ogóle robię takie torty. No i tak się zaczęło, że po prostu miałam jakieś pierwsze zamówienia i ja w ogóle potem całe noce siedziałam, ogromnie dużo nocy siedziałam nad tortami, bo oczywiście szkoliłam się cały czas, cały czas doskonałam swój warsztat, bo to jest tak ogromna wiedza, tak dużo trzeba się nauczyć. No i potem jeszcze dalej korzystałam, jeszcze pojechałam do Ani Darasz, która piekła nawet dla królowej Anglii torty, więc po prostu ona też mnie uczyła. Potem uczyłam się u światowej sławy dekoratorki włoskiej, gdzie uczyłam się malowanych ciasteczek, jak malować ciasteczka. No i potem jeszcze u Kasi Gębickiej. To już potem coraz więcej dziewczyn w Oslo było, czy w okolicach Oslo było, które robiły też te torty. I potem żeśmy się zmówiły i jedna dekoratorka przyjechała. I żeśmy się razem uczyły właśnie jeszcze pracy z izomaltem, robienie tancerki, różnych figurek. No, to jest ogromna wiedza. <laughs>
Dużo doświadczenia już za Panią, ale nie jest Pani osobą, która ma na ten moment jakąś cukiernię, tylko piecze sobie Pani w domu. No właśnie, czy w przyszłości Pani myśli o tym, żeby otworzyć jakąś swoją cukiernię? Nie wiem, czy tutaj w Polsce, czy w Norwegii?
Nie, nigdy bym nie chciała otworzyć cukierni. Miałam praktyki przez pół roku w Norwegii, w Oslo. I tam dekorowałam, przekładałam torty i dekorowałam, ale to kojarzyło mi się zawsze z produkcją. Ja nie chcę, to jak ta książka miała być inna, tak i to, co bym chciała stworzyć, to na pewno ma być coś zupełnie innego. Jeżeli bym otworzyła, to otworzyłabym jakąś pracownię artystyczną, gdzie mogłabym uczyć osoby właśnie całej kreacji cukierniczej, malowanych ciasteczek. Chciałabym, żeby tam były obrazy, żeby coś było coś innego niż to, co cukiernie oferują.
Zawsze mi się cukiernia kojarzy, chociaż już teraz nie do końca, bo coraz więcej widzę cukierni pięknych. Właśnie moja nauczycielka Ania Darasz otwarła teraz cukiernię przepiękną w Tarnowie i tam głównie są makaroniki, jakieś maleńkie ciasteczka i one mają rzeczywiście, jest tak ogromnie klimatyczna. I tamta by mi się jeszcze podobała. Ale generalnie taka typowo gablota to nie chciałabym coś, co by wiązało się z produkcją.
Przyznam, że jestem niesamowicie ciekawa, ponieważ w Pani książce jest bardzo dużo najróżniejszych tortów na najróżniejsze okazje, ale najbardziej ciekawi mnie to, co było dla Pani takim największym wyzwaniem w cukiernictwie? Czy może pamięta Pani, jaki tort był taki najbardziej, nie wiem, pracochłonny, czy taki stanowił dla Pani naprawdę wyzwanie?
Największym to chyba miałam, bo jeszcze teraz już bym wiedziała, jak go zrobić, bo użyłabym jeszcze pianek i ryżu preparowanego i wtedy to koło, czyli kula by mi powstała bardzo ładna, ale ja na początku jeszcze, kiedy tego nie wiedziałam, że tak się można zrobić, to robiłam typowo wszystkie figurki, robiłam z ciasta, czyli wszystkie kształty, czyli na przykład jak robiłam samochód, robiłam ciężarówkę, to wszystkie, czy duże, duże jakieś figurki, czy nawet duży kubuś puchatek, on był robiony tylko i wyłącznie z ciasta. Ciasto wiadomo pracuje i się przechyla i tutaj trudno jest go okiełznać. Więc i wtedy miałam zrobić tort Star Wars i to była prosta kula, bo piłkę nożną to łatwo zrobić, bo tutaj gdzieś tam można szalikiem zamaskować ten dół, tutaj to łączenie tej kuli, a tutaj trzeba było zrobić idealnie. I miałam też mało na to czasu, jeszcze akurat miałam dużo pracy i rzeczywiście <laughs> no to było chyba najtrudniejsze. Niemniej jednak sobie poradziłam, bo po prostu zrobiłam kulę z czekolady i w środku <laughs> zrobiłam ciasto z kremem, czyli połówkami łączyłam i dało się. <laughs> Także wyszła kula.
Chciałabym jeszcze zapytać tutaj o zakończenie Pani książki, ponieważ na samym końcu jest obraz, który przedstawia tort. Tort prezentuje tutaj poduszkę, na której jest korona królewska. Do czego to jest nawiązanie? O co chodzi i dlaczego to jest właśnie w tak ważnym miejscu, no bo na samym końcu?
Bo tutaj tak naprawdę wykorzystuję słowo król, że tort jest tym królem, który rozdaje szczęście. Bo tak samo jak i tradycja mówi, że tort na weselu, kiedy młodzi dzielą się z gośćmi, to im więcej podzielą tego tortu, tym bardziej więcej szczęścia będą mieć. I cały czas tutaj bardzo dużo przewijam słowa tort, czyli król, albo że Rozpieszczanie po królewsku podniebienia, albo że to przyjęcie powinno być iście królewskie. I nie chodzi tutaj o pieniądze, nie chodzi o wystawne przyjęcia, bo tutaj wiadomo, każdy ma swój zasób finansowy, tylko chodzi o celebrację, celebrację tej chwili, tej uroczystości. I dlatego tutaj też dla mnie też jest ważne, że bo w tej książce też chciałam rozbudzić pasję do pieczenia, do dekorowania i to nie tak naprawdę chodzi o to, że to ma być aż tak pięknie, tylko żeby tutaj ta osoba, która będzie chciała coś zrobić dla swojej bliskiej osoby, to żeby dała ten największy składnik, jakim jest serce, żeby to zrobiła z miłością, to ten tort zawsze się uda.
Cudownie. W takim razie serdecznie zachęcamy do zakupu książki, poznania pani Teresy i całej tej historii, a także dlatego, że 3% z zakupu tej książki zostanie przeznaczone na fundację. Także dziękuję bardzo za rozmowę i gratuluję książki.
Też również bardzo dziękuję.